Od niebezpiecznych technik po historię postaci. Fani Naruto wciąż analizują wiele kwestii, które pozostają niewyjaśnione. Ja jestem Aninakin, witaj na kanale Wszystko o Anime i zapraszam Was do oglądania. Przez wiele lat gatunek shounen pozostaje najbardziej popularnym w anime. Mimo że istnieje wiele ukochanych serii przyczyniających się do ich popularności, Naruto jest bez wątpienia jednym z głównych powodów sukcesu tego gatunku. Pomimo zakończenia Naruto w dwa tysiące siedemnastym roku wciąż pozostaje wiele nieodpowiedzianych pytań, które mogą mieć ogromne znaczenie dla świata shinobi. Fani od dłuższego czasu spekulują na ten temat, co prowadzi do licznych teorii oferujących możliwe wyjaśnienia. Ostrze Totsuka i lustro Yata. Trwający konflikt między Itachim i Sasuke to jeden z najdłużej rozwijanych wątków fabularnych w Naruto, więc gdy ich rywalizacja osiąga swoje apogeum podczas Naruto Shippuden, jest to rezultat wielu setek odcinków budowania napięcia. Mimo że Itachi potwierdza swoje zdolności jako naturalny geniusz, jego wykorzystanie miecza Totsuka i lustro Yata w tej sekwencji pozostaje dość tajemnicze. Miecz Totsuka i lustro Yata to dwie legendarne bronie ninja, zdolne do zamykania dowolnego przeciwnika i odbijania każdego ataku odpowiednio. Oba przedmioty mają korzenie w rzeczywistej japońskiej historii. Jednak pomimo ich znaczenia, ich obecność w Naruto pozostaje niejasna. Niektórzy fani spekulują, że Itachi mógł dowiedzieć się o mieczu i lustrze poprzez swoje związki z Akatsuki. Niestety, mało prawdopodobne, aby to kiedykolwiek zostało potwierdzone. Sage Mode Hashiramy. Sage Mode stanowi jedną z najpotężniejszych umiejętności w świecie Naruto, umożliwiając użytkownikowi manipulację naturalną czakrą otaczającą go. Zwykle ninja musi udać się na górę Myoboku lub do jaskini Ryuchi, aby opanować tę technikę, ale jednemu shinobi udało się to zdobyć innym sposobem, czyli pierwszemu Hokage. Sage Mode pierwszego Hokage nie przypomina ani żab, ani węży, co prowadzi do spekulacji wielu fanów na temat źródła jego zdolności. Las Shikotsu, gdzie zamieszkują ślimaki kontrolowane przez Tsunade, wydaje się być logicznym kandydatem, biorąc pod uwagę ich rodzinne powiązania. Jednakże niektórzy sugerują, że Sage Mode mógł pochodzić od Enmy, małpy przywoływanej przez trzeciego Hokage, albo od mistrzostwa Hashiramy w stylu drzewnym. Kabuto leczy Hinatę podczas egzaminu na Chunina. Krach Konohy niespodziewanie zakłóca przebieg egzaminu na Chunina w dramatyczny sposób, prowadząc do śmierci trzeciego Hokage, porażki Gary oraz obrony wioski Liścia. Wśród tego zamieszania znajdują się nietypowe momenty, na przykład gdy Kabuto, czyli podwójny agent działający na rzecz Orochimaru, niespodziewanie leczy Hinatę bez wyraźnego powodu. Niektórzy fani uważają, że uprzejmy gest Kabuto wynika z jego związku z Anbu, Jednakże wydaje się mało prawdopodobne, aby chciał przyciągać uwagę, gdyż raczej skupiałby się na swojej misji. Inni spekulują, że w tej scenie ujawniają się naturalne instynkty Kabuto jako ninja medycznego. Cecha ta charakteryzuje go w wydarzeniach Boruto. Tożsamość rodziców Roka Lee. W serii Naruto rodzicielstwo jest tematem często poruszanym, a większość postaci ma szansę na kilka ekranowych momentów ze swoimi rodzicami. Jednak nie dotyczy to Roka Lee, który jest jedną z najbardziej popularnych postaci w całym serialu. Might Guy pełni rolę rodzicielską dla Roka Lee, co wydaje się nieco nietypowe, biorąc pod uwagę, że większość postaci spotyka swoich rodziców w różnych momentach narracji. Choć rodzice Roka Lee mogli zginąć podczas ataku dziewięcioogoniastego, oczekiwałoby się, że seria wspominałaby o więzi między nim a Naruto jako sierotami, gdyby tak było. Śmierć pierwszego Hokage. Śmierć Hokage jest często tematem dyskusji wśród fanów Naruto, zwłaszcza jeśli chodzi o pierwszego Hokage, Hashiramę Senju, uważanego za jednego z najsilniejszych shinobi w historii. Mimo jego legendarnego statusu nigdy nie zostały ujawnione konkretne szczegóły dotyczące jego śmierci, co pozostawia fanów Naruto z przestrzenią do własnych spekulacji. Ze względu na potęgę Hashiramy w walce, mało prawdopodobne jest, aby został zabity w niej. Wiele osób sugeruje, że założyciel wioski liścia zmarł z powodu choroby lub powikłań związanych z jego unikalną techniką regeneracji. Nieśmiertelność Hidana. Umiejętność Hidana polegająca na nieśmiertelności jest jedną z najbardziej wyjątkowych wśród członków Akatsuki. Ten ninja, który posługuje się kosą i charakteryzuje się głośnym zachowaniem, czerpie z prawdziwej niezniszczalności, co czyni go bardzo trudnym do pokonania w walce. Hidan przypisuje swoją nieśmiertelność wierze w Boga o imieniu Jashin i biorąc pod uwagę jego wytrzymałość, istnienie tego bóstwa wydaje się możliwe. Niektórzy jednak sugerują, że członek Akatsuki sam stworzył koncepcję Jashina, co sugeruje, że jego moce pochodzą od całkowicie od niego samego. Umiejętność Mangekyo Sharingana Madary Uchihy. Umiejętność Mangekyo Sharingan Madary budzi wiele spekulacji wśród fanów. Choć Madara jest uważany za jednego z najpotężniejszych shinobi w historii, to nie wykazuje on żadnej specyficznej techniki ocznej typowej dla Mangekyo Sharingan. W przeciwieństwie do innych postaci, które odblokowują Mangekyo Sharingan i zyskują unikalne jutsu, Madara nie prezentuje takiej umiejętności. Niektórzy fani sugerują, że Limbo może być specyficzną zdolnością jego Mangekyo. Jednak równie dobrze można przypisać tę moc potędze dziesięcioogoniastemu. A więc jeżeli film się podobał, nie zapomnij go zlajkować, skomentować film i zasubskrybować ten kanał. Póki co ja się z wami żegnam, do następnego i cześć!